Śmiej się, śmiej, jak
Patrz, łobudu!
Uważaj! Ale urwał!
A nie, no lupa. Chyba że Haribo wygra tak jak Polak. O, to jest dewastacja. Dwoma rękami. Ale pająk! Koniec!
A kto tutaj siedzi obok nas?
Zobacz, zamieszanie, zobacz. Zobacz.
A few moments later.
Tak! Brawo, Marta!
Nie podoba mi się.
Brawo, Adrian! To jest! Wygrał Marcin Dubiel zwycięzcą! Wojna!
Nova Stormy!